Ile razy w tygodniu?
Rano czy wieczorem?
Co z nawilżeniem?
Oto praktyczny poradnik, jak stosować retinol i retinal.
Bez mitów i bez skrótów.
Cześć, tutaj Karolina.
I Oliwia, kosmetolog z Kopalni Zdrowia.
Dzisiaj powiemy Wam dokładnie o tym, jak stosować retinoidy.
Powiemy o metodach pielęgnacji wspierającej, błędach, które mogą Was sporo kosztować.
Zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję, żeby inne fantastyczne, merytoryczne treści o kosmetykach i pielęgnacji Wam nie umknęły.
Pamiętaj, żeby przed wprowadzeniem retinoidów zadbać o swoją skórę, e, tak aby bariera hydrolipidowa była w dobrej kondycji, e, tak żeby używać codziennie S P F-u. Jeżeli nie używasz go codziennie, to zacznij przed wprowadzeniem retinoidów oraz e, żeby nie łączyć z agresywnymi składnikami aktywnymi, dopóki nie zbudujesz tolerancji i nie poznasz swojej skóry.
Dokładnie, to jest to, o czym powiedziałyśmy w naszym pierwszym filmiku z serii Retinoidy, więc gorąco zachęcam Cię do oglądnięcia. Przejdźmy do konkretów i pokażmy, jak właściwie w różnych metodach nałożyć produkt z retinoidem.
Jeśli mówimy o metodach, to warto wspomnieć, że proces wprowadzania retinoidów to przede wszystkim maraton, a nie sprint, więc wszystko należy robić powoli. Czyli najpierw odbudowa skóry, potem możemy robić rewolucję.
Mhm.
E, trzy najpopularniejsze metody wyróżniamy. E, pierwszą z nich jest metoda trzy dwa jeden. To jest najlepsza metoda dla początkujących, dla osób, które dopiero wprowadzają retinoidy, bądź na przykład budują tolerancję na przykład po przerwie od stosowania. Jest to metoda, kiedy zaczynamy od stosowania retinoidu raz w tygodniu i do momentu, kiedy skóra nie daje nam podrażnień, po prostu powiększamy o jeden raz w danym tygodniu, czyli na początku raz w tygodniu przez około miesiąca, następnie dwa razy w tygodniu przez około miesiąca, potem trzy razy w tygodniu przez kolejny miesiąc i można tak kontynuować bądź zwiększać analogicznie o jeden raz w tygodniu.
Mhm.
Następnie mamy dosyć popularną metodę, zwaną metodą kanapkową i tą metodę wybierają najczęściej wrażliwe skóry, właśnie takie reaktywne, naczynkowe, ponieważ jest to idealna dla nich metoda, a polega na tym, że nakładamy trzy warstwy produktów. Pierwszą warstwą jest warstwa taka nawilżająca, regenerująca, odbudowująca, która może być na przykład serum regenerującym, serum nawilżającym, ale raczej takim produktem o mlecznej konsystencji. Drugą opcją, drugą warstwą jest serum z retinoidem.
bądź krem. Tutaj już według własnego uznania tego, jaki produkt wybraliśmy. I trzecią taką zabezpieczającą, domykającą pielęgnację jest krem właśnie regenerujący, krem nawilżający. I to gwarantuje nam, że po prostu tego podrażnienia, skutków ubocznych nie będziemy mieć.
Ale jeszcze zapytam, czy na suchą skórę, ile musimy odczek- odczekać?
Mhm. Jest też metoda całkowicie na sucho, czyli po prostu jedyny produkt, jaki stosujemy, to właśnie retinoid i to są właśnie trzy główne metody. Jeśli chodzi o stosowanie retinoidów, no to stosujemy na całkowicie suchą skórę, niewilgotną i jeżeli w metodzie kanapkowej stosujemy właśnie poszczególne etapy, to należy poczekać pomiędzy nimi.
Mhm.
Czyli pierwszy etap możemy nałożyć zaraz po tonizacji na wilgotną skórę.
Mhm.
Drugi etap, czyli retinoidy, nakładamy na, po około dwudziestu minutach, tak żeby ta skóra trochę przeschła i nie była wilgotna. I po retinoidzie, czyli ten krem nawilżający, nakładamy po około trzydziestu minutach, tak żeby ten retinoid zdążył się wchłonąć i tak zagruntować się w naszej skórze.
A czy można stosować retinoid codziennie?
Tak, są osoby, które nie mają przeszkód, żeby stosować retinoidy codziennie. Ważne, tak jak zawsze powtarzam, zwracać uwagę na naszą skórę, patrzeć, jak ona reaguje na ten retinoid. Skóry grubsze, tłuste, e, dojrzałe, e, bardzo polubią się z codziennym stosowaniem, natomiast należy dobrze dobrać stężenie i, e, że tak powiem, rodzaj produktu i można stosować codziennie.
Ale rozumiem, że nie od razu, tylko...
Nie od razu, dokładnie, stopniowo, powoli zwiększając częstotliwość.
Mhm. O czym warto pamiętać? Co warto stosować w takiej codziennej pielęgnacji, właśnie gdy stosujemy retinoidy?
Racja, warto o tym wspomnieć i jeżeli chodzi o pielęgnację, to bardzo ważne jest nie sam dobór produktu retinolu, a tak naprawdę to, co wokół, czyli to, jak dobieramy produkty w całej pielęgnacji, tak żeby były ze sobą kompatybilne.
Mhm.
I jeśli chodzi o pierwszy etap pielęgnacji, czyli oczyszczanie, mają to być delikatne produkty z delikatnymi środkami myjącymi w postaci pianek, delikatnych żeli czy też emulsji. E, dalej, e, dalej mamy na przykład dołożenie antyoksydantów z rana, jeżeli nasza skóra oczywiście je toleruje. I co ważne, nie należy łączyć ich w jednej rutynie pielęgnacyjnej, czyli nie łączymy na przykład witaminy C, niacynamidu, glutationu, resweratrolu w jednej pielęgnacji z retinoidami.
Mhm. Czyli to rano.
Tak, to rano.
Mhm.
Wieczorem, tutaj w zależności od wyboru metody, będzie to produkt taki regenerujący, odbudowujący, bądź po prostu retinoid na czystą, suchą skórę. Ważne jest pamiętanie o kremie z filtrem z rana. To jest must have. E, tutaj nie ma żadnego ale.
Nie ma.
Musi być i koniec. Co do tego, możemy dołożyć w pielęgnacji w skali tygodnia jakieś maseczki łagodzące, e, kojące, tak żeby e, wspomóc tą skórę w tej regeneracji i utrzymać jej e, dobry, e, dobry taki balans, tak.
Mhm. Mhm. Balans, tak? Takie na przykład z ceramidami, kwasem hialuronowym masz na myśli.
Zgadza się.
Mhm.
Mhm. I w dni, kiedy nie stosujemy retinoidu, wtedy sięgamy właśnie, tak jak powiedziałaś, skwalan, ceramidy, kwas hialuronowy, wąkrota, alantoina, pantenol, wszelkie składniki, które będą e, nam tą skórę regenerować, odbudowywać, sprawiać, że będzie w dobrej kondycji i bariera hydrolipidowa będzie, będzie w całości.
Mhm. A warto sobie zrobić na przykład taki dzień odpoczynku skóry? Na przykład jeden?
E, tak, jeżeli czujemy, że ta skóra e, jest e, nadmiernie, no powiedziałabym po prostu przebodźcowana od tego retinoidu, mamy uczucie pieczenia, jest reaktywna, reaguje swędzeniem, podrażnieniem, wysuszeniem, wtedy e, po prostu mm, wydłużamy odstępy pomiędzy retinoidami, tak żeby się zregenerowała i wtedy próbujemy na nowo.
Mhm. I coś, na co każdy czeka i chce wiedzieć efekty. Kiedy możemy się spodziewać pierwszych efektów i co to będzie?
Jasne, efekty, czyli coś, co wszyscy chcą wiedzieć, jakie będą, kiedy i jak szybko mogą się ich spodziewać.
Mhm.
Pierwsze efekty zobaczymy już po czterech tygodniach.
Mhm.
Jest to wygładzenie skóry, zmniejszenie łojotoku. Po sześciu, po ośmiu tygodniach mamy wyrównanie kolorytu skórnego, zmniejszenie przebarwień, po prostu skóra odzyskuje tą swoją gładkość, jeśli chodzi o koloryt skóry. I po dwunastu tygodniach i dłużej mamy efekt ujędrnienia, napięcia skóry, taki efekt przeciwzmarszczkowy. Kluczem jest systematyczność, tak żeby ten produkt był regularnie stosowany. No i co?
I S P F.
Otóż to!
Po retinolu piecze mnie cała twarz. Złuszczam się jak wąż. Po tygodniu nie widzę efektów. Czy to działa?
Wszystkie te frustracje i jakieś nie, niepokazane efekty, wszystko to związane jest z typowymi błędami, które popełniamy przy wprowadzaniu retinoidów. Po pierwsze jest to zbyt duże stężenie na start, brak stosowania kremu z filtrem, codziennego stosowania kremu z filtrem, dodatkowo łączenie z agresywnymi peelingami, kwasami, czy też właśnie mocnymi stężeniami innych składników aktywnych i, i po prostu wprowadzenie za, za często, za duża częstotliwość tych retinoidów i to wszystko sprowadza się do tego, że nie uzyskujemy efektu, który chcielibyśmy osiągnąć.
Mhm.
E, nie ma go tak szybko, a jedynie powodujemy podrażnienie, przesuszenie, odwodnienie skóry i wtedy trzeba zająć się odbudową bariery hydrolipidowej i na tym się wtedy trzeba skupić.
Czyli dobry produkt, odpowiednia metoda i wsparcie dla skóry. To się równa co? Sukces?
Tak, pamiętajcie, mniej znaczy więcej. Jeżeli podejdziecie do tego z głową i zgodnie z naszymi wskazówkami, skóra się odwdzięczy i będziecie zadowoleni z efektów.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli macie jakiekolwiek pytania do Oliwii, no to piszcie komentarze i oczywiście na wszystko odpowiemy. Zachęcamy Was do zasubskrybowania naszego kanału, by być na bieżąco z wszystkimi nowymi, merytorycznymi filmikami, poradami. Wpadajcie też na nasze social media, Instagrama, TikToka, Facebooka. A my się z Wami dziś już żegnamy i do zobaczenia niedługo. Pa, pa!
Pa!